A w tym filmie opowiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć, aby kupić nieruchomość na etapie budowy, kwotę, którą zapłaciłeś, w tym V A T oraz specjalne konto bankowe. I obejmuje tę kwotę oraz który gwarantuje, że jeśli coś pójdzie nie tak, zwrócą Ci Twoje pieniądze, które zapłaciłeś wraz z V A T-em i ustawowymi odsetkami. Istnieją dwie formy poręczenia. Chroń swoje pieniądze. Wszystko o poręczeniach bankowych przy zakupie nowych nieruchomości w Hiszpanii. Myślisz o zakupie nieruchomości na etapie budowy w Hiszpanii, ale czy naprawdę wiesz, jak chronić swoje pieniądze przez cały ten proces? Dziś wyjaśnię Ci, jak działają poręczenia bankowe, jakie są rzeczywiste ryzyka związane z zakupem nowych nieruchomości oraz czego zawsze powinieneś wymagać od dewelopera. Nazywam się Barbara i jestem dyrektorem handlowym w Homiia, a w tym filmie opowiem Ci wszystko, co musisz wiedzieć, aby kupić nieruchomość na etapie budowy na Costa Blanca w sposób bezpieczny. Kiedy kupujesz gotową nieruchomość, wszystko jest prostsze. Widzisz nieruchomość, płacisz i podpisujesz umowę. Ale przy zakupie nieruchomości na etapie budowy bardzo często masz tylko makietę, obietnicę, jak to będzie wyglądało. I tu pojawia się coś kluczowego. Ryzyko oczekiwania dwóch lub trzech lat na oddanie Twojego mieszkania. W tym czasie dokonujesz płatności czasami trzydzieści, a nawet czterdzieści procent ceny, zanim nieruchomość będzie gotowa. A pytanie brzmi, co się stanie, jeśli deweloper się opóźni w budowie, a co jeśli zbankrutuje? I tutaj właśnie wkracza poręczenie bankowe. Jest to dokument bardzo ważny, wydawany przez bank lub upoważnioną firmę ubezpieczeniową, który gwarantuje, że jeśli coś pójdzie nie tak, zwrócą Ci Twoje pieniądze, które zapłaciłeś wraz z V A T-em i ustawowymi odsetkami. Istnieją dwie formy poręczenia. Jedno wydane przez bank i drugie wydane przez firmę ubezpieczeniową. Obie formy powszechnie nazywane są poręczeniem bankowym i są regulowane przez hiszpańskie prawo z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, zaktualizowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym i w dwa tysiące piętnastym roku. Wyobraź sobie trójkąt. Na szczycie jest deweloper, w jednym rogu jest bank i ze specjalnym kontem, a w drugim rogu znajduje się instytucja wydająca poręczenia. Za każdym razem, kiedy dokonujesz płatności, te pieniądze nie trafiają bezpośrednio do dewelopera. Gdzie trafiają? A właśnie trafiają na to specjalne konto kontrolowane przez bank i mogą być użyte wyłącznie na budowę. Na inne wydatki. A deweloper nie może dotknąć tych pieniędzy bez zgody. Dlatego nazywamy to trójkątem bez braku zaufania, ponieważ nikt do końca nie ufa nikomu, a każda ze stron nadzoruje pozostałe. Ale uwaga! Poręczenie bankowe jest ważne dopiero po uzyskaniu przez dewelopera pozwolenia na budowę. Oznacza to, że płatności rezerwacyjne dokonane przed uzyskaniem tego pozwolenia nie są gwarantowane. Dlatego w Homiia nigdy nie zalecamy podpisywania umowy kupna-sprzedaży bez pozwolenia i wydanego poręczenia. I bardzo ważne, poręczenie płaci deweloper, nie ty.
Zobowiązuje go do tego prawo. A jak wygląda to poręczenie? Jest to dokument zawierający Twoje imię i nazwisko, adres, nazwisko dewelopera, kwotę, którą zapłaciłeś, w tym V A T oraz specjalne konto bankowe. I obejmuje tę kwotę oraz ustawowe odsetki, które są aktualizowane każdego roku. Od dwa tysiące piętnastego roku kupujący mają dwa lata na wykonanie tego poręczenia, jeśli deweloper nie dotrzyma umowy. A co to oznacza wykonać poręczenie? Proste. Dochodzić zwrotu swoich pieniędzy od instytucji, które udzieliła poręczenia. A jeśli nie odpowiadają, można złożyć pozew przeciwko bankowi lub ubezpieczycielowi. Ale z dobrym poręczeniem zazwyczaj nie jest tak to konieczne. Istnieją dwa rodzaje poręczenia. Standardowe, które może zostać odrzucone, jeśli bank uzna, że nie doszło do naruszenia umowy, i poręczenie na pierwsze wezwanie, gdzie bank jest zobowiązany do wypłaty pieniędzy bez dyskusji. Ten drugi typ jest najbezpieczniejszy, ale bardzo rzadko spotykany. Tylko dziesięć procent deweloperów oferuje takie poręczenia. Zatem kto powinien zażądać poręczenia? Chociaż deweloper powinien Ci je dostarczyć bez konieczności o to prośby, w praktyce prawie zawsze musisz o to, zaż-, to zażądać Ty lub Twój prawnik. Dlatego zawsze współpracuj ze specjalistą i zażądaj poręczenia przed dokonaniem jakiejkolwiek płatności. I bądź bardzo ostrożny w przypadku ofert, które proponują Ci budowanie własnego domu przez zakup działki. W tym przypadku to Ty jesteś deweloperem i nie jesteś chroniony żadnym poręczeniem. Przejmujesz całe ryzyko. Podsumowując, kupuj tylko wtedy, gdy masz pozwolenie na budowę. Zawsze żądaj poręczenia bankowego. Upewnij się, że Twoje pieniądze trafiają na specjalne konto. Współpracuj z prawnikiem lub zespołem takim jak Homiia. W Homiia towarzyszymy każdemu kupującemu nieruchomość krok po kroku, od rezerwacji aż do przekazania kluczy. A przede wszystkim chronimy Twoją inwestycję od pierwszego euro. Jeśli ten film Ci pomógł, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i nie wahaj się skontaktować z naszym zespołem, jeśli potrzebujesz pomocy przy zakupie na Costa Blanca. I pamiętaj, kupno na planie może być bezpiecznie, jeśli wiesz, jak to zrobić. Do zobaczenia w kolejnym filmie.